Hej, cześć, witajcie znowu na moim kanale. E, witam w powrocie. Dzisiaj tak na, na dobry początek realistyczne kolizje w ruchu ulicznym. Jeżeli chcecie, żebym więcej nagrywał, dajcie suba i lajka. Mam nadzieję, że film informacyjny zobaczyliście. Jeszcze przez chwilę będzie dostępny. A teraz co? Nie przedłużając, odpalamy silnik. Jedziemy. No, sto, sto pięćdziesiąt w mieście to może nie jest za bardzo realistycznie, nie? Lecz panie, jak tu jedziesz, no panie, no! Oj, oj, oj. To fajne T K, nie? Ale go zmiotło i zgniotło i rozwaliło. Co to się stało? O, tam jest. O! Dobrze, a więc yy, we Włoszech są dosyć ciasne ulice. Tutaj o, na dwóch pasach jedzie, no. E T K swoim. No ten też jedzie i na parkingu, i na tym. Są tu jakieś roboty drogowe. Nie wiem, co tu się dzieje. A tu to rifto, oj. O. A, wyprzedzimy. Co tam? Oj, poślizgu to jakiś korek i on skręca. Uuu, dobrze, ominąłem go. Tutaj kolejny wyprzedzony. Tutaj w porcie chyba się jakimś znajdujemy. A co to jest? Tam jakaś uliczka. O! Dobrze, e, <laughs> znalazłem wyjście z portu. Bo nie mogłem znaleźć go. Jesteśmy w mieście. Ło, ale jumpy. Pyk. I kolejny. I kolejny. I jakiś dom. Ło, hydrant. Uff. Oj, krawężnik tam był. O. Oj. O, oj. No co trąbisz, co trąbisz? Uspokój się, już jadę. O. Dobra. Idziemy tutaj. Dostawę na lotnisko, wjeżdżamy na autostradę. Szybko jedziemy, to szybciej będziemy mieli ee, przerwę. No. Co tu tutaj jakiś złomek jedzie. Brudas. Kowetem. Oj.
sto cztery, sto pięćdziesiąt właściwie ciężarówką! To może nie jest dobry pomysł! Oj! Oj! O. Mówiłem, że to nie jest dobry pomysł. Ajajajajaj. Wyjechałem właśnie przed chwilą z garażu moim Bruklem Moonhawkiem, który jest dobrze zachowany. Zobaczcie, idealny. Jest dosyć stary, strach, strach jeździć aż trochę takim, takim autem. Tutaj, szczególnie po tych wąskich ulicach. O, można tutaj ładnie sobie wjechać. O, elegancko. Oj. Kierujemy się w stronę autostrady, żeby zo- zobaczyć, co to auto po tylu latach potrafi. Czy ma solidnego kopa. O, tylko muszę pamiętać, że to A B S-ów nie ma. Dobra, full gas, Malina, jedziemy. Może nie firmowe paliwo, ale... Ale no. Ale dobre paliwo, bo stare. Nie wiem, czy jak stare. Nie wiem. Dobra, jedziemy. O, tutaj. Oj, oj. Uff! Ojejuś. Chyba zarysowałem. Ale nic nie widać. O, tutaj bokiem trochę. Driftowy, mijamy. Wszystkie auta wyprzedzamy, znaczy się. sto pięćdziesiąt. sto sześćdziesiąt zaraz. Tutaj po pasie awaryjnym przejdziemy, bo się tam nie zmieścimy. Oj! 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 No, już, już nie jest dobrze zachowane to auto. No, no cóż. Trudno. Na tej mapie nie brakuje również dróg offroadowych, szutrowych. I ło. O, dobra, zarzucę. E, tak, nie brakuje tu dróg offroadowych oraz szutrowych, gdzie można sobie fajnie pojeździć, a najciekawsze jest to, że boty decydują się tędy jeździć. I to jest dla mnie mm, trochę takie, no, dziwne, bo takim sunburstem bałbym się wyjechać, że się zniszczy. No.
W ogóle jeździć tutaj w sumie jakimś takim droższym autem jest strasznie przez te małe uliczki. Dobra, jedziemy. Wow. Gdzieś tam rzeczka była. Oj. Oj. Dobra. Przejedźmy się, zobaczmy, co ma do pokazania. Coś mnie zrzuca na lewą stronę. Nie wiem czemu. Coś się chyba uszkodziło. O, chyba skok będzie. I skok! Wow! Dobra, miękkie lądowanie. Piękne na... A w sumie takie zawieszenie. No. Uwaga, tutaj zakręt! O dziwo, tutaj nie, nie jeździ za dużo aut. A właściwie to... O, o. Czy ja coś mówiłem? No to nieźle. Dobra. Ale można dalej sobie jechać. Stówą. Oj. Oj! Oj! O nie, oj! O, no. O, dobra. Zgaszony silnik, nie zaleje się. Bagażnik zamknąć trzeba. Nie mogę. Znajdujemy się właśnie w Nissanie Cherry, inaczej zwanego, inaczej zwany Datsun sto A, a jeszcze inaczej zwany w grze My Summer Car Satsuma. I jesteśmy na mapie aktualnie z My Summer Car. Jesteśmy w mieście. Jesteśmy w Satsumie. Więc co? Trzeba jechać się przejechać na, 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 na główną drogę. Nie wiem, w sumie to jest autostrada, czy co to jest. Oj. Kierunkowskaz. I oj. I w drogę. Jedź! Jedź! O, dobra. Już przyhamował. Co jest? Dobra, wyprzedzamy kolejne auta. Pięknie. Strzela coś ta Satsuma. Z rury wydy... Oj. Auto. I wyprzedzamy. Pyk wszystkich. Zmuchnięci. Oj. Nie, nie, nie ten kierunkowskaz. O, o, nie ma już ich. Zniknęli z mojego pola widzenia. O, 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 oj!
Jesteśmy w rim, z, w, <clears throat> zremasterowanym Gavrilu T Series chyba to był. O ile dobrze pamiętam, już nie pamiętam. Jest on dosyć podobny do Gifu z gry. Co prawda tutaj nie ma go w wersji szambiarki, a jest jedynie w... Jedynie, no jest w wersji w, y, tego. O matko. Jest w wersji... Ym, jest w wersji cysterny, o. Y, ale jest dosyć podobny. Jeżeli chcielibyście tak w sumie więcej My Summer Car na moim kanale teraz, to piszcie o tym w komentarzach. I o, może w grze byśmy tyle nie jechali, bo byśmy się pewnie wywalili, co zaraz pewnie się stanie. O. Albo o, y, odcina. Ciekawa odcina. Jedź, jedź. Ciężarówko, jedź! Tutaj się skręcimy. Zobacz, ojejoś! Oż! Oj! Uff. Dobra. Nic się nie stało. Podjechała. Zobaczmy, jak się będzie jechać tym... No, jak ty jedziesz na środkiem drogi? No o, masz po lusterku. No, a ty też? No jak ja mam się tu zmieścić, no? No ty też? Już przesuńcie się, no! To nie będzie łat-, łatwa jazda tutaj po tej drodze szutrowej. No pewnie, stańcie jeszcze, no tutaj, super. No ojejuś, ale ścina. Czemu tak ścina? Ech. Ło, ledwo co podjechał. No nie wkurzajcie mnie, no kurde! Czy wy możecie normalnie jeździć? Jak ja mam się tu zmieścić? No cholera jasna. No nie wierzę. Więcej was tu nie było? Przesuńcie się! No. Dziękuję bardzo. Może Gifu się oj, nie udało za bardzo na drodze szutrowej, lecz myślę, że Hopper wersji off-road będzie na tą drogę idealny. No chyba że te debile będą... A w sumie tutaj dobrze dosyć jadą. To się tak po boku jadą. No ale tam to jeździli Oj. No, dokładnie, oj, jeździli. Nie walnij w nic. Oj! O, oj. Oj! Ups. Nie wiem czemu, lecz według mnie takie auto właśnie stare pasuje do mapy Utah, U S A. Jakoś tak, nie wiem, jakoś taki fajny klimat ma. Nie wiem czemu, ale jakoś tak taki starszy klimat ma, jakoś według mnie to pasuje do tej pustyni. Znajdujemy się na autostradzie właśnie, na którą wjechaliśmy, więc zobaczmy, co to cacko potrafi z V osiem pod maską. Ile aut tu jest? Ojejuś, jejuś. Skręć tu, skręć tu. Ojejuś, no co on chciał tak? Oj. Przepraszam. Eee, ojej. No co, bo on ten ciul tam skręcił w ogóle, ten jeszcze chciał we mnie skręcić, ja nie wiem, co, co się dzieje. Ajajajajaj. A więc, drodzy widzowie, to już będzie koniec tego odcinka. Niestety nie było w tym odcinku może takich kolizji twin botów jak w poprzednim realistycznych y, kolizji w ruchu ulicznym, którego, do którego zapraszam obejrzenia, by go obejrzeć. Ale myślę, że był dosyć fajny. Mam nadzieję, że się spodobało. Możecie pisać, czy wam się spodobał, czy może chcecie więcej realistycznych ru-, y, kolizji w ruchu ulicznym, czy może chcecie coś innego. Napiszcie wasze propozycje na następne odcinki. Ja się z wami żegnam, z tym symboli-, symbolicznym akcentem się żegnamy. Także cześć i czołem!